Znajdujemy się w sercu sportowego zagłębia, gdzie smaki i zapachy zapraszają nas na wyjątkową kulinarną podróż. Nasz dzisiejszy cel? Sprawdzić, czy burger i frytki z Bucket's Story zasługują na Waszą uwagę. Lokal od pierwszego spojrzenia przyciąga nowoczesnym designem i przytulną atmosferą. Zanim zaczniemy przygodę z jedzeniem, szybka kawka, bo nic tak nie poprawia nastroju jak dobra dawka kofeiny. Menu wygląda obiecująco, wybór jest naprawdę spory. My dzisiaj stawiamy na klasykę, burger z wołowiny i chrupiące frytki. A oto on, nasz dzisiejszy bohater, soczysty kawałek wołowiny, świeże warzywa, topiony ser i puszysta bułka. Wygląda naprawdę dobrze. Teraz najważniejszy moment, czas na degustację. Ocenę zostawiam na sam koniec. Czas na fryteczki. Nie ma co się okłamywać, są to frytki marketowe, ale wzbogacone o kilka e, dobrych składników. Bekon, cebula, jalapeno, sosik, e, szczypioreczek. Jak smakuje, zaraz się przekonam i Wam powiem, czy warto wejść w to danie. Najwyższy czas na recenzję. Materiał jest nagrywany na dwa razy. Pierwszy raz byłem w marcu na burgerku, teraz fryteczki. W międzyczasie jeszcze byłem kilka razy ze znajomymi, tylko już nie wyciągałem kamery, żeby to nagrywać. I powiem Wam, że za każdym razem serwowane posiłki, dania były na takim samym poziomie, więc polecam ten lokal. Co do burgerka, bardzo dobry. Mięso wysmażone w punkt jak dla mnie. Bułka dobrze stosowana, sosy i wszystkie inne dodatki ze sobą współgrały. Jedyny taki mankament, który można zarzucić lokalowi, to jest takie rygorystyczne podejście do dwóch kwestii, do bułki oraz do mięsa. Bułki na przykład nie możecie wymienić, jak jest brioszka przypisana do jednego burgera, więc ona tam musi być, nie możecie zamienić na przykład na przedną. I mięso też zawsze jest wysmażone na średnio, więc nie możecie mieć bardzo słabo wysmażonego bądź wióra. Kto co lubi. Akurat w moje kubki smakowe trafili, więc ja lubię sobie tutaj wpadać. Co do frytek. Marketówy, robione na fryturze oczywiście, ale wszystkie inne dodatki, które tam się znalazły, fajnie to mm, przykryły i, wy, i wyniosły te frytki na wyższy poziom. Wiadomo, że trochę droższe, bo dziewiętnaście złotych za to zapłaciłem, ale bekon, cebula czerwona, sos czosnkowy oraz jalapeno, jalapeno sprawiły, że ta kompozycja jest warta swojej ceny i na pewno jak tutaj wrócę, to sobie taki boksik jeszcze zamówię. Jeżeli będziecie w pobliżu, na jakimś meczu sportowym, bądź przypadkiem będziecie przyjeżdżać, zapraszam. Bucket's Story to jest dobra miejscowa, aby podładować swoje baterie. Napiszcie w komentarzu, czy byliście w Bucket's Story i czy Wam smakowało. I co polecacie, żebym jeszcze w najbliższym czasie odwiedził. Dzięki za uwagę, dzięki za wytrwanie do końca. Pozdrawiam, Piona.
Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz wspomóc rozwój tego kanału, kupując przysłowiową kawkę na Buy Coffee. Za każdą wpłatę serdecznie dziękuję. Będzie się dzięki Wam kanał rozwijał. Smacznej kawusi wszystkim!